Witamy na pokładzie Kolei Dolnośląskich. Zapewniamy milionom pasażerów bezpieczny i szybki transport do niemal dwustu siedemdziesięciu przystanków i stacji kolejowych. Z nami pojedziesz nawet sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, bez mandatu. Dziękujemy za zaufanie. Życzymy przyjemnej podróży.
Podo Artist, Twój ekspert w dziedzinie zdrowia stóp. Skracamy paznokcie seniorom, leczymy wrastające paznokcie, usuwamy odciski i kurzajki, wykonujemy indywidualne wkładki ortopedyczne. Podo Artist, Magdalena Brzezińska, ulica Garncarska dwa D przez jeden, telefon siedemset osiemdziesiąt jeden czterysta czterdzieści cztery trzysta trzydzieści dwa. trzydziestego pierwszego października, wtorek, Wioletta Juchaniuk, witam Państwa i zapraszam na wydarzenia. Na sesji Rady Powiatu Bolesławieckiego powiatowi rajcy wysłuchali między innymi sprawozdań dotyczących realizacji zadań oświatowych w minionym roku szkolnym oraz stanu dróg powiatowych. Wśród uchwał znalazła się zaś ta, która dotyczy wyrażenia zgody na zawarcie umowy o świadczenie usług w zakresie publicznego transportu zbiorowego.
Październikowe sesje rad samorządów lokalnych wszystkich szczebli w całym kraju zawierały obowiązkowe punkty dotyczące zeznań majątkowych, które corocznie zobowiązani są składać radni. Tak było i w samorządzie powiatu bolesławieckiego.
W wyniku przeprowadzonej analizy nie stwierdzono nieprawidłowości w żadnym z przedłożonych oświadczeń majątkowych. Nie stwierdzono również podejmowania, podejrzenia podania nieprawdy lub zatajenia oraz nie istnieją w mojej ocenie żadne przesłanki, na podstawie których wymagane było wystąpienie z wnioskiem do C B A o kontrolę świadczeń majątkowych każdego z radnych.
W sprawozdaniu z działań zarządu powiatu znalazły się między innymi informacje o realizacji dużej inwestycji drogowej, która obejmuje trzynaście zadań na drogach w mieście i na terenie powiatu.
Ulica Staszica. Z zakresu podstawowego zadania pozostały do wykonania progi zwalniające. Opracowana jest dokumentacja projektowa sygnalizacji świetlnej na ulicy Staszica. Po zatwierdzeniu dokumentacji wykonawca przystąpi do realizacji rozszerzonego zakresu rzeczowego zadania. Ulica Staroszkolna, do wykonania pozostało oświetlenie drogowe, ułożenie nawierzchni bitumicznej na chodniku i prace wykończeniowe. Ulica Kosiby, wykonano prace przygotowawcze, wycinkę drzew, odhumusowanie, prowadzone są prace związane z galanterią betonową, zakończono układanie krawężników, wykonano nasypy i ułożono kanał technologiczny, wykonano umocnienie skarp płytami ażurowymi.
Zaawansowane, a w niektórych przypadkach zakończone są już prace na wielu zadaniach poza miastem. Przed rozpoczęciem są zaś zadania drogowe w Gromadce i Zebrzydowej. Wszystko ma się zaś zakończyć w kwietniu przyszłego roku. W sprawozdaniu o stanie oświaty znalazły się informacje o osiągnięciach poszczególnych szkół, ale też dane o obecnej oraz prognozowanej liczbie w nich uczniów.
To tylko Państwu przypomnę, że szkoły specjalne, specjalne ośrodki szkolno-wychowawcze ponad siedemdziesiąt procent pozostali uczniowie to uczniowie liceum. Liczba młodzieży generalnie w naszych szkołach od roku dwa tysiące osiemnasty dziewiętnasty. Państwo wiecie, że sukcesywnie rośnie. W tym roku dwudziestym, dwadzieścia dwadzieścia jeden to mieliśmy ten podwójny rocznik, dlatego jest taka duża zwyżka. Teraz po półtora rocznika mieliśmy w dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy, no i dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery. Ja tylko Państwu podam, bo tutaj nie ma już na tym slajdzie, natomiast gdybyśmy chcieli kolejne dwa roczniki dołożyć, bo to jest dla nas bardzo ważne, to w roku dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery mamy cztery tysiące czterysta trzynastu uczniów, a w kolejnym, czyli następnym roku, kiedy mówimy o tym, że przyjdzie do nas o wiele mniej uczniów, ponieważ teraz absolwentów klas ósmych na przykład w tym roku przyjmowaliśmy około tysiąca trzystu, a w przyszłym roku przyjmiemy tylko czterystu pięćdziesięciu, to wszystkich uczniów w szkołach i tak będziemy mieć ponad cztery tysiące, cztery tysiące dwieście około.
Droga dwadzieścia dwa siedemdziesiąt D w miejscowości Krzyżowa.
Sprawozdanie w sprawie stanu dróg powiatowych na terenie całego powiatu przedstawił kierownik Bolesławieckiego Zarządu Dróg Powiatowych.
Tutaj już również na chwilę, jeżeli, kiedy podawana była Państwu informacja, trwała. Łączna długość dróg powiatowych na koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wynosiła ponad trzysta szesnaście kilometrów, w tym drogi powiatowe zamiejskie, czyli poza granicami miast ponad dwieście dziewięćdziesiąt osiem kilometrów, Ulice w mieście Bolesławiec siedemnaście i pół kilometra, co stanowi odpowiednio dziewięćdziesiąt cztery i pół i pięć przecinek pięćdziesiąt sześć ogólnej, procenta ogólnej długości dróg powiatowych. Jeżeli chodzi o stan nawierzchni dróg, łączna długość y, odcinków w, o nawierzchniach w stanie bardzo dobrym, dobrym, zadowalającym, to jest takich, które nie wymagają zabiegów konserwacyjnych, wynosi około dwieście dziewięćdziesiąt cztery przecinek osiem kilometra, to stanowi dziewięćdziesiąt dwa przecinek dwadzieścia dwa procent ogólnej długości dróg.
W podjętej przez radnych uchwale w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie umowy o świadczenie usług w zakresie publicznego transportu zbiorowego spółce P K S chodziło jedynie o formalne doprecyzowanie zapisów wymaganych przez ustawodawcę.
Trzeci kwartał dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Bolesław, pan prezes decyduje się obsługiwać też w jakimś zakresie sąsiednie powiaty, tylko tego, kiedy to nie ma. Myślę, że dwa tysiące dwudziesty czwarty na pewno, co będzie dalej, no nie przypuszczam, żeby ktoś chciał zupełnie zrezygnować z
Ale przy tej okazji pojawiło się pytanie.
Czy odnośnie funduszu tego na przejazdy regionalne, czy ten fundusz w przyszłym roku będzie istniał? Czy mamy tą pewność? I co będzie, jeżeli on nie będzie istniał i nie będzie dofinansowania?
Pewności to nigdy nie mamy, panie radny, ale wszystko wskazuje na to, że on będzie dalej fun- funkcjonował. Tym bardziej, że sama ustawa zmieniła się jakiś czas temu, dopuszczając możliwość przeprowadzenia przez wojewodę konkursów na okres dłuższy niż jeden rok. Chyba maksymalnie to do dziesięciu lat jest możliwe przedłużenie. My na razie podejmujemy decyzję, zarząd podjął decyzję, że przystąpimy do konkursu na najbliższy rok.
A chodzi o Rządowy Fundusz Rozwoju Przewozów Autobusowych, który przed kilkoma laty w znaczący sposób wspomógł funkcjonowanie takich lokalnych
Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Powiatu podjęła uchwałę w sprawie zmiany budżetu powiatu bolesławieckiego na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci.
Okres obowiązywania tej umowy, czyli możliwość przedłużenia tej umowy do trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
przewoźników w sferze transportu publicznego, jakim jest Bolesławieckie Przedsiębiorstwo Komunikacji Samochodowej.
Teraz czas na wydarzenia w skrócie. Zapraszam.
Policja poszukuje zaginionego dwudziestotrzyletniego Dominika Paszko, mieszkańca Warty Bolesławieckiej. Mężczyzna dwudziestego piątego października wyszedł z miejsca zamieszkania i do chwili obecnej nie nawiązał kontaktu z członkami rodziny. Ostatni raz widziany był ubrany w strój rowerowy, kurtka i spodnie w kolorze czarnym z odblaskowymi wstawkami, czerwone buty sportowe. Może mieć ze sobą czarny plecak. Poszukiwany ma sto osiemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, jest szczupłej budowy ciała, włosy krótkie, oczy niebieskie. Zaginiony pięćdziesięciolatek, zamieszkujący na co dzień na terenie województwa podkarpackiego, został odnaleziony przez policjantów z komisariatu w Kruszynie na jednej ze stacji paliw przy autostradzie A cztery. Ubezwłasnowolniony mężczyzna samowolnie oddalił się z ośrodka, w którym przebywał, po czym ślad po nim zaginął. Dzięki działaniom bolesławieckich i rzeszowskich policjantów mężczyzna został odnaleziony i przekazany opiekunom.
Jak zwykle w okresie Wszystkich Świętych policja prowadzi intensywne działania związane z bezpieczeństwem na drogach w okolicach cmentarzy. Do zadań policjantów będzie należało zapewnienie płynności ruchu na głównych ciągach komunikacyjnych kraju, jak i drogach prowadzących do cmentarzy. W miejscach występowania znaczących spowolnień i utrudnień policjanci będą kierować ruchem. Stosowanie się do poleceń i wskazówek funkcjonariuszy z pewnością ułatwi wszystkim poruszanie się w zatłoczonych rejonach. Przed nami dziesiąta edycja Dolnośląskich Małych Grantów, czyli programu samorządu regionalnego, w którym dotacje będą mogły otrzymać lokalne grupy realizujące małe projekty. W tym roku to już drugi nabór wniosków, które będzie można składać od trzydziestego pierwszego października do trzynastego listopada. Lista rankingowa zostanie opublikowana dwudziestego listopada. Projekty będą zaś realizowane od dwudziestego drugiego listopada do dwudziestego piątego grudnia. Portal C V easy kropka p l opublikował wyniki badań, jak Polki i Polacy postrzegają różne stanowiska pracy. Wzięło w nim udział pięćset osiemdziesiąt sześć osób z całego kraju. Zdaniem połowy respondentów najlepsze perspektywy wiążą się z pracą w sektorze I T. W czołówce najbardziej przyszłościowych zawodów znalazły się też inżynier, lekarz, twórca internetowy i prawnik. Według pytanych najbardziej opłaca się zostać politykiem, a najwięcej stresu mają lekarze. Urząd Marszałkowski Województwa Dolnośląskiego rusza z nową akcją promującą odkrywanie tajemnic w regionie. Zaprezentuje nie tylko obiekty należące do szlaku tajemniczych podziemi, ale także inne miejsca na Dolnym Śląsku, które skrywają pod ziemią historię. Samorządowcy proponują wycieczki do miejsc, które zachwycają turystów bez względu na pogodę. Więcej informacji o nich na witrynie w w w kropka dolnyslask kropka travel.
Zakład Ubezpieczeń Społecznych informuje, że w ciągu ostatnich trzech lat o dwadzieścia procent wzrosła liczba firm, które mają dług wobec zakładu. Istnieją jednak możliwości, by przy małych zadłużeniach spłacać je wraz z bieżącymi składkami, a przy większych rozłożyć je na raty.
Na Dolnym Śląsku ponad czterdzieści cztery tysiące firm ma obecnie zadłużenie w płaceniu składek dla Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku zadłużonych było ponad trzydzieści sześć tysięcy firm. Liczba wszystkich działających obecnie w regionie firm to ponad dwieście trzydzieści trzy tysiące.
Te, które mają więc zadłużenie, stanowią dwadzieścia procent ich całej liczby.
W ciągu trzech lat ilość zadłużonych na Dolnym Śląsku firm wzrosła o dwadzieścia procent i w tej chwili ponad czterdzieści cztery tysiące firm wykazuje dług w ZUS.
W zusie dostępni są doradcy do spraw ulg i umorzeń, którzy mogą przedstawić możliwe warunki spłaty zadłużenia. Po kontakcie z nimi można liczyć na pomoc także w wypełnieniu wniosku i niezbędnych dokumentów.
Najczęściej są to niewielkie kwoty, które są na bieżąco wyrównywane przez przedsiębiorców, a tych, których zadłużenie już jest troszeczkę większe, zapraszamy do skorzystania z usług naszych doradców do spraw ulg i umorzeń.
Zakład przekonuje, że gdy pojawiają się kłopoty z płatnością składek, nie warto czekać. Można bowiem wtedy skorzystać z możliwości, które oferuje ta instytucja. W momencie podpisania odpowiedniej umowy ZUS przestanie bowiem naliczać odsetki za zwłokę, a przedsiębiorca zapłaci jedynie opłatę prolongacyjną.
Przedsiębiorca, który ma chwilowe problemy, może zwrócić się do nas o odroczenie terminu płatności składek, a ten, który już ma dług na swoim koncie, może złożyć wniosek o rozłożenie tego długu na raty.
O rozłożenie zadłużenia na raty mogą ubiegać się nie tylko obecni i byli przedsiębiorcy, ale także osoby, na które ZUS przeniósł odpowiedzialność za cudze zobowiązania z tytułu niepłaconych składek. To mogą być na przykład spadkobiercy, osoby trzecie, następcy prawni czy małżonkowie odpowiadający z majątku wspólnego za zadłużenie z tytułu składek współmałżonka.
Kończymy dzisiejsze wydarzenia. Ja spotkam się z Państwem w czwartek. Dziękuję i do zobaczenia.
Najbliższej nocy w Bolesławcu będzie dziesięć stopni Celsjusza. W dzień temperatura wzrośnie do czternastu. Wilgotność powietrza na poziomie dziewięćdziesięciu procent. Zachmurzenie będzie umiarkowane. Ciśnienie atmosferyczne wzrośnie do tysiąca dziesięciu hektopaskali. Wiatr do szesnastu kilometrów na godzinę wiał będzie z kierunków południowych.
Podoartist, Twój ekspert w dziedzinie zdrowia stóp. Skracamy paznokcie seniorom, leczymy wrastające paznokcie, usuwamy odciski i kurzajki, wykonujemy indywidualne wkładki ortopedyczne. Podoartist, Magdalena Brzezińska, ulica Garncarska dwa D przez jeden, telefon siedemset osiemdziesiąt jeden czterysta czterdzieści cztery trzysta trzydzieści dwa. Budujesz, remontujesz, a może porządkujesz. Masz trochę kłopotliwych odpadów, których nie obejmuje przydomowy system segregacji? Gabaryty i inne problematyczne odpady bez problemu i bezpłatnie przyjmie PSZOK. Punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych działa w Bolesławcu przy ulicy Staszica sześć. PSZOK to prosty i wygodny sposób na kłopotliwe odpady.